Cześć, z tej strony Mateusz Kopiec.
I Michał Wyciślik, cześć.
W dzisiejszym odcinku poszukamy analogii pomiędzy branżą budowlaną i wykończeniową, a firmami działającymi typowo projektowo. Porozmawiamy o tym, jak w optymalny sposób ułożyć finanse w tego typu biznesie. To jest podcast To nie kontroling, w którym rozmawiamy o zarządzaniu finansami i budowaniu wartości firm. Zagłębiamy się w kontroling, planowanie finansowe i analizę biznesową, pokazując, jak liczby mogą wspierać strategię i rozwój firmy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co naprawdę wpływa na to, czy firma budowlana albo wykończeniowa zarabia, czy tylko robi obrót. Typowa sytuacja. Pełne kalendarze, zlecenia ustawione na miesiąc do przodu, a mimo to nie za bardzo widać tego na koncie. Dlaczego właściwie tak się może dziać? No bo brakuje kontroli nad tym, co się naprawdę dzieje, ale na poziomie pojedynczych projektów, które właśnie taka firma realizuje. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak w prosty sposób ogarnąć finanse bez skomplikowanych systemów i bez doktoratu z księgowości właśnie w firmach budowlanych i wykończeniowych. Z Michałem poruszymy temat, który zna każdy wykonawca. Wyceny na oko, niespodziewane koszty, poprawki, wiadomo, że opóźnienia, no i problemy z płatnościami. A do tego pokażemy konkretne sposoby, jak można te problemy ujarzmić krok po kroku, na własnych danych, bez oderwanych od rzeczywistości modeli. To pytanie pierwsze, Michał. Tak wchodząc w ogóle w temat. Jakie są najczęstsze problemy, z którymi spotkałeś się w firmach właśnie budowlanych i wykończeniowych?
Mam w głowie dwie sytuacje. Pierwsza to robimy coraz więcej, mamy ręce pełno roboty, ale pieniędzy na koncie jakoś nie widać. No a druga sytuacja to jest sytuacja na rynku jest słaba, mamy koszty stałe, nie potrafimy skalkulować progu rentowności. I co ciekawe, nawet spore organizacje czasami nie są w stanie z dużą pewnością powiedzieć, które projekty im się naprawdę opłacają, no a na których de facto dokładali. No bo wszystko spływa do jednego worka, jeśli chodzi o ten podział przychodów i kosztów. Wyzwaniem dla branży jest też pilnowanie rozrachunków. Faktury zalegają, podwykonawcy czekają na przelewy, a klienci spóźniają się z płatnościami i czasami mam wrażenie, branża potwierdzi, że jest to nawet taka taktyka inwestorów, żeby nie płacić w terminie, żeby odsuwać to w czasie. Dlatego dobrze jest trzymać rękę na pulsie. W niektórych przypadkach nasze wyceny, które są tak naprawdę budżetami projektów, są ustalane na oko, a potem się okazuje, że rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. I co kluczowe, w najgorszym scenariuszu Nie ma w firmie czasu, żeby się tym zająć, nie? Wszystkie informacje znajdują się na głowie lub w notatkach na telefonie.
Okej, to jak wspomniałeś o projektach, zwykle do tych projektów jest wcześniej robiony jakiś kosztorys czy budżet. Co się dzieje, że właśnie ta planowana rentowność tak naprawdę odbiega od tego, co później widzimy w faktycznej realizacji, na faktycznym wyniku?
To różnie, ale najczęściej wycena była zrobiona na bazie doświadczenia i intuicji, ale bez konkretnego podziału na koszty pracy, koszty materiałów, koszty najmu, koszty transportu i tak dalej. I te wyceny są bardzo szczegółowe, a fachowcy, którzy je robią, rzeczywiście mają doświadczenie w tym, natomiast brakuje tego spojrzenia biznesowego. Poza tym po drodze pojawiają się zmiany. Klient coś dorzuci od siebie, coś się opóźni, ekipa coś poprawi, no i budżet się rozjeżdża. Powodem tego często jest brak mechanizmu do porównywania plan kontra wykonanie i to jest mega istotne. W takiej sytuacji właśnie nie ma kto i nie ma komu tego policzyć w trakcie projektu. No a umówmy się, wiedza pozyskana już po zakończeniu projektu, ile wyszło przychodowo, a ile kosztowo, ma znacznie mniejszą wartość niż ta wiedza pozyskiwana na bieżąco, kiedy mamy jeszcze czas na jakąkolwiek reakcję. No i też często błędy biorą się z braku komunikacji, bo na przykład brygadzista nie wie, że materiałów nie ma w budżecie, więc zamawia tak, jak się zawsze zamawia. No i później wychodzi, jak wychodzi.
Okej, to żeby tak nie wychodziło, to jakie informacje warto zbierać i analizować, ale na poziomie właśnie takiego pojedynczego projektu?
Po pierwsze planowanie i rzeczywiste koszty materiałów. I tutaj na tym obszarze, na tym polu jest największe pole do rozjazdu, czyli rzeczywistość kontra jakieś założenia. Po drugie koszty robocizny z podziałem na koszty własnych pracowników i na koszty podwykonawców. Bardzo istotnym elementem do śledzenia jest czas pracy, czyli ile dni zajmuje projekt, jak to wpływa na dostępność zespołu do kolejnych zleceń. Dlaczego to jest istotne? No bo ten koszt pracy też po prostu poszedł mocno w górę, ekipy są po prostu zajęte. Jeżeli tutaj przestrzelimy i nawet jeżeli pozostałe kalkulacje, te materiały wyjdą dobrze, to też może się nam mocno projekt posypać, jego rentowność. No i następne są takie mniejsze rzeczy, jak koszty transportu, najem sprzętu, kontenerów, magazynowania, drobiazgi, ale które sumowane mogą dać naprawdę tysiące, dziesiątki tysięcy złotych. Kolejną rzeczą są ewentualne poprawki i reklamacje. Pamiętajmy, że powinniśmy je osobno rejestrować, żeby wiedzieć, gdzie uciekają godziny i pieniądze, bo jeżeli to sumujemy do jednego worka, no to potencjalnie bardzo rentowny projekt może okazać się nierentowny. No i też dobrą praktyką jest zbieranie tych danych w sposób uporządkowany, tak żeby mieć później porównywalność w czasie i pomiędzy projektami.
Okej. A jakbyś mógł wyjaśnić, dlaczego warto twoim zdaniem prowadzić takie budżety przychodowe i kosztowe dla pojedynczego projektu, a nie ogólnie dla całej firmy?
Bo tylko tutaj będzie widać, czy projekt zarobił na siebie, czy nie zarobił, a nie tylko czy klient zapłacił. Robiąc takie budżety, możemy nauczyć się, na czym w praktyce wychodzimy najlepiej. Czy to będą remonty mieszkań, czy bardziej budowy domów, albo mniejsze tematy, czy wręcz przeciwnie, duże, wielomiesięczne realizacje. No i takie budżetowanie ułatwia nam rozmowy z klientem. Na przykład jeśli chcemy zaproponować zmianę w budżecie, mamy konkretne dane, przychodzimy, ciach, propozycja i wiemy, jak to wpłynie na rentowność. Takie podejście daje większy spokój właścicielowi takiego biznesu. Zamiast czuć, że coś się dzieje, po prostu widzi, czy wynik finansowy się zgadza. No i rzecz ostatnia, ale w sumie bardzo ważna, bo to pomaga lepiej zarządzać gotówką. Wiemy, kiedy spodziewać się wpływów i jak rozkładają się koszty.
Okej. A jak się mają takie koszty stałe do wyceny projektów?
Poruszasz bardzo istotną rzecz i rozdzielmy te dwa porządki, czyli koszty stałe i wyceny projektów. Po pierwsze, jeśli chodzi o projekty, to najważniejsza jest marża brutto, czyli to, ile nam zostaje pieniędzy w firmie z konkretnego projektu po jego realizacji. Przychody minus koszty bezpośrednie. Suma tej marży brutto, czyli wszystkich projektów, które realizujemy, przypomnę, czystego zarobku na wszystkich realizowanych projektach, powinna pokryć nasze koszty stałe. Ale uwaga, te koszty stałe administracyjne, niezwiązane z bezpośrednim biznesem, no i poza tym jeszcze wygenerować zysk dla firmy. Innymi słowy, koszty stałe, samochody służbowe, biuro, leasingi, telefon, programy, księgowość muszą być pokryte przez wszystkie projekty razem w taki sposób, no żeby w firmie został jeszcze zysk po pokryciu tych kosztów. I kluczowa będzie świadomość, ile wynoszą te koszty stałe, nazwijmy je stałe administracyjne, oraz jak mają się one do marży brutto, czyli do tego, ile zarabiamy na projektach. Czasami słyszę, że konkurencja jest od nas tańsza. Dlaczego? No bo mamy mało zleceń, a do tego do każdej wyceny kluczujemy część kosztów stałych, tych kosztów stałych administracyjnych. Takie podejście zakrzywi nam obraz prawdziwej rentowności projektu i też doprowadzi do błędnych decyzji. Ja na marginesie powiem, że w incro stworzyliśmy autorskie podejście do mierzenia efektywności projektów w odniesieniu do ogólnej rentowności firmy, łącznie z tym, że spinamy model z CRM-em i backlogiem realizowanych projektów. W skrócie to jest narzędzie do prognozowania wyników firmy w oparciu o realne dane. Możemy wpis na ten temat podlinkować do tego odcinka, gdyby ktoś był zainteresowany.
Okej. Na początku odcinka mówiłeś, że zrobimy pewne porównanie, więc proszę porównaj, w czym działalność budowlana przypomina firmę projektową?
To jest autoreklama, ponieważ partnerem odcinka jest incro. Firma, w której pomagamy przedsiębiorstwom uporządkować finanse, zamieniając niejasne dane na przejrzyste raporty i skuteczne prognozy. Jeśli masz wrażenie, że Twoje finanse nie są tak uporządkowane, jak tego oczekujesz, to wejdź koniecznie na incro.pl i umów bezpłatną konsultację. A teraz wracamy do dalszej części odcinka.
A jakbym odwrócił i powiedział, że firma budowlana, firma deweloperka <laughs> jest po prostu firmą projektową, każdy projekt ma swój budżet, albo powinien mieć swój budżet, ma swój zespół, ma swoją logistykę, no i powinien mieć swój wynik finansowy. Tak po prostu powinno być. Kluczem jest rozdzielenie finansów na poziomie zlecenia, a nie tylko na poziomie całej firmy. No i dobrą praktyką jest też mądry, użyteczny soft do prowadzenia takiej dokumentacji i rozliczeń. Wiadomo, że on nie jest obligiem, ale na pewnym poziomie po prostu będzie takim must have'em.
Okej. Jakbyś miał powiedzieć tak dla słuchacza, który prowadzi taką firmę, co praktycznie powinien monitorować, to co byś mu doradził?
Stali słuchacze uśmiechną się, jak powiem, że mamy taką mantrę zrób regularny business review, to tutaj analogicznie powiem, że wprowadź prosty raport tygodniowy, ale tygodniowy, nie rzadszy. Co jest zrobione, co zostało wydane i co zostało do zrobienia. Taki raport powinien być spięty z budżetami każdego projektu, no i informować nas o zaawansowaniu ich realizacji. Ale uwaga, na bieżąco. Nic z tego nie wyjdzie, jeśli nie będziemy przeglądać i zapisywać na bieżąco dokumentów kosztowych. I tutaj ważna rzecz. Jeżeli dzisiaj czekamy na księgowość, która nam wypluje, przepraszam za wyrażenie, podeślę wynik po miesiącu, a czasami później, po 2 miesiącach, no to co nam to da? Tylko będziemy wiedzieć post factum. Jeśli w firmie nie ma czasu na to, żeby to robić regularnie, to po prostu znajdźmy taką dzisiaj, znajdźmy taką osobę, która będzie odpowiedzialna za aktualizowanie arkusza albo systemu dedykowanego do tych zadań, do takich rozliczeń. Im większa firma, tym będzie to bardziej istotne. I warto też zaplanować w każdym projekcie kamienie milowe. Takie momenty, w których analizujemy odchylenia od planu, to może być ten porządek tygodniowy, a jeżeli projekt jest większy, to nawet warto sobie zrobić raz na jakiś czas taki szerszy review, jak idzie, spotkać się z kierownikiem i podpytać o dobre rzeczy i też o te, które wymagają korekty. Bez tego ryzykujemy, że dowiemy się o problemach po zakończeniu prac, czyli nic z tym nie zrobimy.
Okej. Okej. A jak jest ten argument o właśnie perspektywie tego, że dobra, no to na papierze mi tam wychodzi jakaś kwota, ale nie widzę jej na koncie, czyli takiego Porównania wyniku do faktycznej płynności. Jak twoim zdaniem powinny te firmy uporządkować rozrachunki, żeby nie zgubić się i w fakturach, i w przelewach?
Klucz to jedno miejsce do śledzenia tych wszystkich rzeczy, czyli kto, komu, ile i na kiedy. Warto rozdzielić płatności klientów, czyli należności, no i dostawców, podwykonawców, nasze zobowiązania. Żeby to nie był tylko świat księgowy, tylko żeby w firmie realnie była taka wiedza biznesowa. Dobrze działają proste systemy wizualne z kolorami, na przykład zielone zapłacone, żółte zbliża się termin, a czerwone po terminie. Idealnym rozwiązaniem jest dobry soft, ale prawda jest taka, że nawet najlepsze systemy, czegokolwiek byś nie wdrożył, nie pomogą, jeśli ktoś odpowiedzialny nie będzie nad tym czuwał na bieżąco. No i też umówmy się, że dobre dane to świetna baza do zaplanowania cash flow, a bez niej to będzie wróżenie z fusów.
Okej. Jaką rolę może odegrać kontroling finansowy w takiej relacji z biurem rachunkowym?
Tutaj w pytaniu pewnie podprowadzasz pod temat, jak się ma nasz wynik realny biznesu do księgowości i dlaczego on się czasami różni. Odpowiadając na twoje pytanie, to biuro rachunkowe pracuje na danych księgowych, które są opóźnione i mają inną strukturę, nie pokazują rentowności projektów. One są nakierowane na to, żeby pokazać rentowność całej firmy. Kontroling finansowy będzie pracował na danych zarządczych. One są szybsze, dokładniejsze i bardziej szczegółowe, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Jeśli nie ma współpracy między kontrolą finansową a księgowością, to na przykład faktura zaksięgowana w innym miesiącu niż koszt faktyczny może nam zaburzyć wynik. Dobrą praktyką jest ustalić, kto za co odpowiada. Księgowość za zgodność z przepisami i za prowadzenie ksiąg, a kontroling za dostarczenie informacji do podjęcia decyzji biznesowych. No i z mojej obserwacji coraz częściej firmy proszą biuro rachunkowe o eksport danych do systemów finansowych, co pozwala połączyć te dwa światy. Do tego się wykorzystuje albo dobre softy księgowe, albo softy do obiegu dokumentów, które pozwalają na głęboką analizę i też automatyzację przepływu tych danych. Nagraliśmy na ten temat kilka odcinków. Chętnie podlinkujemy znowu pod tym odcinkiem.
Okej. A które właśnie rzeczy powinniśmy mierzyć na bieżąco i je kontrolować?
Na bank raport rentowności projektów i najlepiej na jednym widoku wszystkie informacje, przychody, koszty, marża, odchylenie od planu. To nam pozwoli trzymać rękę na pulsie i po prostu kontrolować realizację tych projektów. Druga rzecz to jest raport rozrachunków, czyli kto ma nam zapłacić i komu my jesteśmy winni. To nam pozwoli zarządzić nad płynnością i ewentualnie negocjować. Kolejna rzecz to jest raport płynności. Saldo konta, przewidywane wpływy i wydatki na najbliższe 2 tygodnie, a w idealnym świecie można to prognozować w dłuższym terminie. No to jest wiadomo, cash is the king, bez cashu na koncie może się nam biznes przewrócić. Dodałbym do tego jeszcze, że operacyjnie warto monitorować listę wąskich gardeł. Na przykład projekty bez zamówionych materiałów, projekty z opóźnieniem, z przekroczonym budżetem, no i rzecz z praktyki, raport obciążenia brygad, żeby nie obiecywać klientowi czegoś, czego nie damy rady zrealizować, no ale to już w praktyce wiedzą najlepiej.
Okej. Czy do tego potrzebuję jakiegoś specjalnego systemu?
Oczywiście wszystko zależy od skali biznesu. Na pewno dobry soft rozwiązuje wiele problemów i usprawnia działanie organizacji. W mniejszym biznesie nie jest potrzebny od razu. Na początek wystarczy dobrze zbudowany Excel, jeśli ktoś go ogarnia i trzyma w ryzach, tylko tak rzeczywiście na bieżąco. A w dłuższej perspektywie warto przejść na prosty system BI albo CRM z modułem budżetowym. Najważniejsze, że dane muszą być aktualne i zrozumiałe. Lepszy prosty system, który działa, który jest zasilany dobrymi danymi, niż skomplikowane narzędzie, z którego nikt nie skorzysta. I dobrze też, jeżeli te raporty są przygotowywane automatycznie, lubimy to powtarzać, na przykład zaciągają dane z faktur czy z harmonogramu. Wtedy człowiek, który korzysta z tych systemów, jedynie nadzoruje przepływ tych danych, a nie ręcznie je generuje i obrabia. Można się skupić na mądrych decyzjach.
No dobra. A jaki jest taki etap firmy, którym właśnie powinna już zacząć myśleć o tym, żeby wdrożyć kontroling?
Kiedyś to była domena tych największych organizacji z dużymi strukturami, ale dzisiaj ta ewolucja technologiczna sprawdziła, że ten moment pojawia się wtedy, gdy właściciel przestaje ogarniać finanse z głowy. I to się dzieje naprawdę szybciej, niż może się wydawać. Na pewno takim sygnałem będzie moment, gdy pojawia się więcej niż kilka równoległych projektów. Po prostu chaos zaczyna kosztować pieniądze. Kolejna rzecz, gdy zespół się rozrasta, a odpowiedzialność się rozmywa, potrzebujemy poprzypisywać odpowiedzialność do poszczególnych osób. Kontroling pomoże wtedy, gdy planujemy rozwój. Mamy jakieś większe inwestycje, wchodzimy we współpracę z generalnymi wykonawcami, wtedy potrzebna jest wiarygodność, no i prawidłowe dane. No i jeszcze jedna rzecz ode mnie, gdy mamy wątpliwości, czy dane księgowe odpowiadają rzeczywistości albo przestają nam wystarczać, potrzebujemy głębszej analizy, żeby podejmować decyzje. Wtedy jest właśnie czas na wdrożenie kontrolingu.
Okej. Dzięki serdeczne za przygotowanie tego odcinka. Myślę, że on był dość ciekawy, szczególnie, że no, branża na pewno jest newralgiczna na to, jak się obecnie zmienia rynek. Natomiast wszystko wskazuje na to, że może gdzieś tam się to ożywić. A i zerknijcie na swoją sytuację finansową, kiedy jest trochę słabiej czy trochę gorzej, pewnie też jest przez nas zalecane.
To już wszystko w ramach tego odcinka. Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie go do końca. Jeśli podobał Ci się ten odcinek na platformie, której akurat go słuchasz, daj nam proszę lajka, zasubskrybuj albo zaobserwuj, tak żebyś dostawał informacje na bieżąco o tym, że wychodzi nowy odcinek. No i jeśli masz tylko taką ochotę, zostaw nam opinię, bardzo nas to motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Jeśli interesuje Cię z kolei to, w jaki sposób moglibyśmy pomóc Twojej organizacji, no to tutaj odnoszę do naszej strony incro.pl, gdzie można umówić taką bezpłatną konsultację i omówić, jak konkretnie możemy pomóc akurat w Twojej sytuacji. W opisie odcinka znajdziesz też link do naszych profili na LinkedIn. Tam znajdziesz więcej materiałów w troszkę lżejszej formie o tym, jak lepiej zarządzać finansami w swojej organizacji. No a tymczasem słyszymy się już za tydzień. No i do usłyszenia. Cześć!
Buziaczki, pa!